Cześć, z tej strony Kowalex. Jestem w ogóle w rozpadzie chwilowym, bo mm, ucięło mi nagranie, miałem za mało miejsca i, i w ogóle w ogóle yy, wykasowałem zły filmik. I wykasowałem filmik właśnie z przesyłki. A otwieramy przesyłkę y, od Quick jeden jeden dziewięć. Jak możecie się przekonać na kopercie. Rozpirdziuch mi tu yy, zrobił przed chwilą z saszetkami, bo tak były posklejane, że naprawdę ekstra. No i tutaj mieliśmy, pokażę wam co, co na razie tak niedużo było, bo tylko tam jedną otworzyłem. To miałem otworzyć na końcu, tam jedną paczkę otworzyłem. No i tu mieliśmy naklejeczki yy, z różnych edycji, z różnych edycji, Brazylia, Ekstraklasa. Tutaj też Ekstraklasy, różne edycje. No będę miał co przyklejać. To były konstrukcje nieziemskie skonstruowane. No i w tej saszetce jeszcze co mi przerwało, było bazówki z update'u. To oczywiście powtórki. Yy, oczywiście zapraszam na kanał Quick jeden jeden dziewięć. Yy, naprawdę super filmy. A my teraz się zabieramy do kolejnego gratisku, bo to są gratisy cały czas. No i to już mam Brazylię. Yy, jest to karta, karta kurde no, fans favorite yy, Mario Yepes. Dalej mamy bazóweczki Khedira, chociażby Montolivo, Martinez, Fernandez, Strinic, Akinfejew i to wszystko. No, Brazylia mi się zawsze bardzo przydaje. Tutaj mamy jeszcze trzy takie saszetki. Wow. Mówił, że ten, że nie ustoję na nogach i chyba faktycznie tak będzie, bo tu mamy jeszcze dwanaście trzynaście. Mm. Tak, tak, Badstuber, El Shaarawy i Vidic, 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 oczywiście Vidic, żartuję sobie. No i jeszcze takie dwie saszetki rozpirdziuch mamy tutaj, teraz mówię wam, bo mm, naprawdę to było tak posklejane. I mamy Geshi, Lichtsteiner, Round of sixteen. I jest, to jest wymiana. To jest wymiana na pewno, bo Arsenalu nie mam, Lichtsteinera nie mam i Geshiego chyba też nie mam. No ale to jest najważniejszy przedmiot tej wymiany, czyli fans favorite Lionel Messi z update. Tym, tym, tą kartą kończę swoją kolekcję fansów właśnie z tej edycji. Mam teraz wszystkie fansy i bardzo Ci za nie dziękuję. Za tą kartę. I tutaj jeszcze Poklejone to trochę, ale da się wytrzymać. I dalsza część bazówek dwanaście trzynaście. Sneijder, mamy Modric, Smalling, o, sklejony, Serrero, Saviola, Marco Marin, no i to wszystko. No dobra, to pierwsza część by było na tyle. No to teraz to, co mamy otworzyć na końcu. Bo myślałem, że tutaj będzie, powiem wam szczerze, wymianka, a wymianka była tam. To to, nie wiem, co to może być. O, kamera mi się chwieje. Um, plakaciki, plakaciki. No ja plakacików nie zbieram. Z Manchester United widzę. Może Van Persie. Psz. O Jezu. A nie, Ramos. Ale nie, z tej strony jest... Z tej strony jest... Juan Mata? Czyżby? Numer osiem. Chyba ma Juan Mata ósemkę. Ło. Ło. A, bo to jest taka sprawa, że właśnie Quick jeden jeden dziewięć, on zbiera autografy i widziałem... No, nieźle. I to jest autograf Emmy. Emma to jest maskotka oczywiście klubu Borussia Dortmund. No to teraz żeś dowalił. O ja, ale ja widziałem, jak ty ten filmik właśnie z tego otwierałeś. Ale że ci tego nie szkoda było do mnie wysłać. Kurde. Ale to nie wiem, czy to jest... To jest chyba... O, kurde, to jest chyba odręcznie pisany. No, to jest marker. No, nieźle. No kurde. Powiem ci, że zaszalałeś. Pff, no kurde. Zabrało mi chwilowo y, mowę. Bo... No, no nieźle, nieźle. Kur... Nie, no nie mam słów. Nie mam słów, naprawdę nie mam słów. To jest oryginalny autograf maskotki klubowej Borussii Dortmund. No, psz, ja. No nieźle, to jest, to jest, to jest, to jest, to jest. Niesamowite. Pff, głupio mi, bo nic ci takiego wspaniałego nie wysłałem. A chciałbym, ale na, po prostu nie mam nic aktualnie do gratisów.
Yy, dobra, to w tyle w tym odcinku. Mniej więcej myślę, że się połapaliście, mimo że na początku były problemy. Yy, tutaj jeszcze te naklejki sobie poukładam. Yy, to wszystko dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo. Dziękuję Ci Quick jeden dziewięć bardzo za tą yy, przesyłkę. Yy, oczywiście polecam Wam bardzo jego kanał. Naprawdę super filmy. Yy, no i super przesyłki, jak widać. Dam Wam link tam w opisie, albo pewnie tam ma jakąś adnotację. Yy, to tyle dzisiaj. Dzięki Wam bardzo serdecznie. Pamiętajcie o zalajkowaniu ym, tego filmu i zasubskrybowaniu mojego kanału. To wszystko. Na razie. Cześć.